Siemaneczko. Z tej strony oczywiście PiroLovers. Mamy tutaj petardy Achtung pięć G. Są one od importera Privatex Pyro. Cztery sztuki są w opakowaniu. <clears throat> To tak, co by tu wam powiedzieć? dwadzieścia gramów neku na opakowanie. Tutaj jest jakaś instrukcja, jak to odpalać, wiadomo. Oczywiście z tym kodem macie minus piętnaście procent na nieprzecenione rzeczy na sklepie pirozone kropka p l. Także co, widzimy się już na teście. A, i co my tu mamy? Mamy tutaj Achtunga pięć G od Privatex Pyro. Jak sama nazwa wskazuje, pięć gramów neku. Um, cztery petardy w paczce. Tutaj macie opis cały, kategoria F trzy. Tutaj napis Achtung. Z czymś mi się ta czcionka przypomina, coś mi przypomina, nie będę nic mówił. Taka czaszka jest tutaj z przodu. No i co? I bez zbędnego gadania, w akompaniamencie pięknego zachodu słońca lecimy na teścik. Mamy tutaj Achtunga pięć G. Gdzieś słyszałem, że trzeba wstrząsnąć tą petardę przed odpaleniem. Wstrząsnąłem, od razu odpalam. Jest to bardzo mocna petarda, także muszę mocno ją wyrzucić. Przytykam lekko ucho i się odwracam. No miała pierdyknięcie. Dawno nie strzelałem z bardzo mocnych petard. Także nie mam porównania do jakichś dumbumek, e, P sześć A jedenaście czy jakichś szarków, bo no dawno nie odpalałem. Ale no było słychać tą moc, było ją słychać. Wstrząsniemy sobie ją znów. Może to dziwnie wyglądać. Leci kolejny Achtung. O! I właśnie dlatego się odwracam tyłem do petard. Wyleciała do mnie zawleczka. Także tak, to był test Achtungów pięć G od Privatexa. Tak, Privatex Pyro? Privatex Pyro. Tak się ta paczuszka prezentuje. Na PiroZone możecie je mieć za czterdzieści pięć złotych. W obecnych realiach rynku pirotechnicznego myślę, że to jest dosyć spoko cena. O, tutaj dużo jest ziemi w tej zawleczce. Ubrudziłem sobie palca. I co? Jeżeli chcecie więcej testów, no to wpadajcie do PiroZone'a, wpadajcie na PiroZone'a e, socjale. PiroZone mi podsyła e, rzeczy do testów. Niedługo będą też rzeczy ode mnie. Sam będę swoje też nagrywał.
Wiadomo, podziękowania dla PiroZone'a za to, że mi wysłali te rzeczy, że mogłem sobie to nagrać. I co? Bez zbędnego gadania kończymy ten odcinek. Możecie zostawić jakiegoś lajka, komentarz mile widziany, co chcecie następnego do przetestowania, z jakichś petard, pirobajerów, dymów, czegokolwiek. To jest, powiem tak, że to była taka w sumie miniseria e, petard, bo nagrywam sobie to takimi turami. Wcześniej nagrałem e, dymy, flarę, nagrałem sobie też e, fontanny i wulkany. Teraz nagrałem sobie sześć tych paczek petard na raz. Zresztą, no widzicie tą chmurkę tutaj. To jest spowodowana, spowodowana przeze mnie, <laughs> wiadomo. I następnym, następnym rzutem będą dwa odcinki nagrane jednego dnia pewnie, raczej jednej nocy, bo to będą rakietki, które też dostałem od PiroZone'a. No, także co tu więcej mówić. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!